Hejka, jestem Nadia i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zaczynam inaczej, bo jestem już w stajni i zabieram właśnie Champika na padok. Na padok? Na karuzelę. Zaczynamy dzisiejszy dzień. Miałam najpierw pojeździć siwego, ale jednak nie zdążymy, więc najpierw oboje wyjdą na karuzelę, bo ja mam o szesnastej trening, a no przed tą szesnastą już bym po prostu nie zdążyła jego wsiąść i tak pojeździć, więc wsiądę go dopiero po Jasiu. Najpierw trening na Jasiu, a potem pojeździmy sobie na Champie. Jeśli chodzi o Champa, to przygotowałam coś innego niż zwykle. Hejo! Ale y, ten. Ale to pewnie, pewnie już wiecie po tytule, ale zobaczymy. Zobaczymy, czy to się uda. Dobra, idę. Na karuzelę leci. Idę po drugiego. Idzie drugi. Przed chwilą rżał do koników, nie? Pójdziesz do Champika? Chodź. Ważą oboje. Jest Jaś. <laughs> I jest Champik. Pełny set. Szybki spacer. Ała. Co ty jesteś za silna, babo. Dobra. On chwilę sobie połaził i teraz... Jasiu! Teraz trzeba go trochę poczyścić, bo jest strasznie brudny, a mamy dosłownie za chwilę trening, więc szybciuteńko. Joko nam uciekła przed chwilą. Biegała po całym otuszu. Nie mogłyśmy jej złapać. Zamykam ją właśnie w boksie. I stwierdziłyśmy, że już jej nie zabieramy do stajni, bo ona jest takim psem, że ona po prostu nie będzie słyszeć, czy ty ją wołasz, czy cokolwiek, nie przybiegnie. Jest po prostu straszna, więc ona zostaje teraz w boksie zamknięta na dzisiaj i już jej więcej do stajni nie przywozimy. Bo to była aż niebezpieczna sytuacja, jak ona prawie na ulicę wyleciała z autami jeżdżącymi mega szybko, więc no trzeba uważać. No co, Jasiuniu? Biedny sam został.
Tak. Tak, i tam sobie zrób woltę. Taką porządnie wyjedź narożnik. Porządnie go tam wpychaj sobie wewnętrzną. Staraj się bawić tą ręką, jak puszcza. Teraz zmiana kierunku. Tak.
Twoje tempo, twoje tempo, to już jest jego. Tak. Pilnuj tempa. Pilnuj. On ma odpowiedzieć, ma skrócić się troszeczkę. Zacznij usiądź na lewej stronie. Tak. Tak, tylko o, super. Tak. Konsekwentnie. Konsekwentnie siedzisz na lewym pośladku. Do lewej ręki jedziemy, ale prawa półparadka pilnuje łopatki i się bawi. Sami otwórz rękę i zobacz, co się dzieje. Czy się rozpada wszystko, czy po prostu jest troszeczkę wyżej. Tak. Tak, to się... Lewe strzemię. Jedź, lewy galop, spokój. Spokój, tak. Nawet jak on fulę powiększy, Nadia, to ty tak próbujesz troszeczkę go oprzeć z przodu, żeby się nie wpierał, żeby było półparadkę robisz, żeby on to poczuł swoim ciałem, nie tylko ręką. O! I lewe strzemię. Czekaj. Stop. Lewe, dobrze. Nic nie szkodzi. Lewe.
Pomimo iż on na tym treningu był no długi strasznie, to no, trzeba przyznać, że skoki były takie bezpieczne, on był kochany, on się starał bardzo jak na niego i no jakby skakał, nie, nie rozpędzał się przed przeszkodą, za przeszkodą, był bardzo grzeczny, więc mega dumna z niego byłam, bo no, no to zebranie przyjdzie później, a jednak y, ważne jest to, żeby ten koń był jednak bezpieczny, więc no jestem, jestem dumna. <laughs>
Tak. Takie wodze, super. Czekaj. Nic nie szkodzi, jedziesz dalej. Zobacz, nie kopie, nic nie robi, nie wkurza się, jedziesz.
Chyba on jest zabawny dzisiaj, Denka.
Spokojnie, spokój, prostuj, na prawe strzemię. Czekaj. Dobrze, poklep i jedź. Zrób woltę sobie. Już zaczynaj wchodzić na lewe strzemię do prawej wody. Dobrze! Płynnie ten tak. Nawet jakby był długi ten koń, ale utrzymał galop. Jak dobierz płynnie. Czekaj, z łydką. Prawa woda.
Prawą wodzą ten zakręt, spokojnie prawą zewnętrzną wodzą. Już prostuj na prawe strzemię, łydka. Lewa wodza, tak.
Dobra, ogarnęłam Jasia, wykąpałam go troszeczkę, zrobił fajną, no dobra, no trochę długi łaził, ale jakby tak było bezpiecznie, więc to już jest jakiś krok do przodu dzisiaj. Bezpiecznie poskakaliśmy i powiem wam, że z galopu to ja jeszcze tyle na nim nigdy nie skakałam, więc nasz normalnie rekord. No, a także ten poskakany, Jasiu kochany, bo to był jego pierwszy skoki z galopu u nas na dworze i naprawdę był grzeczny. Jak on się zwykle rozpędza, galopuje, to był mega grzeczny, ale on też był zmęczony, bo wczoraj jeździła go mama i mama trochę wymaga więcej, więc no, no, też poza tym było wczoraj był mega upał, więc on, on i Champ byli serio mega zmęczeni. Tak więc mimo wszystko poradził sobie Jaś. Jasia wypuściłam właśnie na łąkę i teraz zajmujemy się Champem. Z Champem jest dzisiaj taki case, że jeśli wie, raczej wiecie, bo myślę, że jest to w tytule i w miniaturce, dzisiaj będziemy jeździć na nim na wędce z marchewką. Nie wiem, jak to zrobimy. Nie wiem, czy to się uda. Nie wiem, jak szybko to mi zajmie, zanim on tę marchewkę po prostu złapie i wszystkie marchewki mi się zmarnują. Ale postaram się, żeby tak się nie stało. I myślę, że zaczniemy sobie od rozprężenia go w ogóle, żeby porządną robotę w miarę zrobił, a potem spróbujemy coś, coś więcej. Dobra, poczekajcie, bo ja się nie mogę skupić, jak tak wszystko robię naraz. Jasiu zostaje, on jest sam, w ogóle żadnych nie ma tu koni, on jest przegrzeczny. Dobra, także podsumowując tą moją paplaninę, mam mega dużo marchewek, idę szukać teraz bata do lonżowania, bo potrzebuję tego bata takiego długiego, więc myślę, że pójdziemy na halę i myślę, że na hali się taki bacik znajdzie. Mamy, słuchajcie, co, słuchajcie, tutaj takie baciki. Ja potrzebuję bacik z taką linką właśnie, żeby mieć na czym zawinąć ten, yy, tą marchewkę, więc ten czarny chyba będzie spoko. Tak, łączę wam zero pięć, o Boże. Spadły mi dwa, a ten czarny będzie chyba lepszy. Jeśli osoba, która jest właścicielem tego bata, ogląda mój film, to sorry, ale wykorzystuję. Mama, mama tu zasuwa, siodło wyczyściła, konia osiodłała, a ja tylko, a ja tylko po bacik poszłam.
Dobra, idę jeszcze po marchewki i stwierdzam, że pójdziemy sobie na mały plac, bo na dużym placu jeżdżą ludzie, a ja naprawdę nie chcę wjechać w komuś w drogę, bo jeśli będę miała mało <laughs> kontroli, to no wolę, wolę innym nie przeszkadzać. Dobra, mamy trochę marchewek tutaj. I jeszcze mamy z sześć w drugiej paczce, więc mamy z dziesięć marchewek. Jump ma dziesięć szans, zanim skończą mi się marchewki i będziemy musieli przerwać <laughs> ten challenge. Ej! Ej! Nie, to nie marchewka. Zobacz. Tu, tu za marchewką. Ej, za marchewką! Za marchewką! Nie mogę wyjechać! Zobacz, złap marchewkę. Złap. Złap marchewkę. Na co oni mnie skazali? No, złap marchewkę. Złap! Nie mamy! <laughs> Nie mamy! To nie mamy, jest marcheweczką. Mhm. Jakby co, to nie róbcie tego w domu. Ja mam jeżdżonego konia, który nie boi się bata, więc mogę mu tak o. E, nie wiem, czy mam widzieć tą marchewkę w ogóle. Halo, czy ty wiesz, że to jest marchewka? O, o. A, <laughs> wąchnął sobie, o dobra. <laughs> Czekaj. <laughs> Działa. <laughs> Ej, co jest grane? Czekaj.
Dalej, Champi, galop, hop! Hop! Przyłóż łydkę, wariatko.
No łap! Niezbyt mu zależy chyba na tej marchewce.
Nie jest mu nią zainteresowany.
Ona chyba bardzo... To jest, zobaczcie, taki koń, że można go tak batem.
Tutaj tłumaczyłam, że mój koń jest mega ujeżdżony na bata i w ogóle nie boi się i tak dalej, więc jak nie macie takiego konia, to po prostu tego nie róbcie, bo może to być niezbyt bezpieczne, ale no Champ jest bardzo grzeczny, moż-, można na nim robić wszystko.
A kto go tego nauczył? Żebyś się zaraz nie zdziwiła.
Pozbierać. I tu... Także jak nie macie takiego konia, to nie polecam tego robić, bo to się może niezbyt fajnie skończyć. Ale tyle. Siadam, bo już wystarczy.
Zapomniałam dograć końca do tego filmu, a jest już popołudnie na dzień drugi, kiedy montuję. Tak więc dzięki za oglądanie. Pamiętajcie jeszcze, żeby zostawić subskrypcję i polubić ten film. I widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia!